I kolejny update z budowy. Moi drodzy, mamy porobione ściany, mamy porobione sufity. Jeszcze tutaj trzeba tam posprzątać troszeczkę i porobić te wnęki. To jest, zaraz będziemy tym się zajmować. Tutaj przyjdzie fototapeta, więc jakoś nie będę się tutaj szczególnie, że tak brzydko powiem, spuszczał nad tą ścianą. Tam przyjdzie lekki lamel, bo tutaj będzie łóżko, więc ta będzie taka ściana dekoracyjna. Reszta jest pięknie wysztukowana, jasna, biała, halogeny już pomontowane. Ta ściana to jest dosłownie lustro. A to wszystko dzięki firmie Rokomat, która użyczyła mi szlifiereczki, żeby wszystko ładnie tutaj pięknie porobić, więc ściany są idealnie gładkie. Na suficie mamy lekki baranek, żeby tak było troszeczkę jakoś się odróżniało. No i tak to wygląda na chwilę obecną. Tutaj jeszcze przyjdzie gniazdko kontaktowe. Tutaj te gniazdka kontaktowe to są smart gniazdka połączone z telefonem, więc będzie można je elegancko osadzić, gdy tylko będzie fototapeta zrobiona. No i została nam podłoga, która w tym momencie leży w garażu. Została zakupiona w sklepie Carvey. No i wtedy będzie ten efekt już całkowicie widoczny.